Cześć, witajcie, tutaj Avi.
I Pauli.
Dzisiaj nagrywamy futerko Collector, które już wyszło jakiś czas temu, chyba około, nie wiem, z tydzień temu. Jest to Rainbow Tańcza.
Rainbow!
Jest to futerko z dosyć ciekawego kolektora, dosyć politycznego. Nie spodziewałbym się tego w Transformice, ale jak będzie. Same futerko widzicie teraz tutaj w prawo w rogu, jak w sumie na każdym odcinku od niedawna. Generalnie tęcza to światło widzialne, zwykle od promieniowania słonecznego, załamujące się i odbijające wewnątrz licznych kropli wody. Taka ciekawostka na dzisiaj. Raczej każdy o tym wiedział, ale postanowiłem, żeby powiedzieć. Dobra, zacznijmy może od oznaki, standardowo. Okej, oznaka jest naprawdę ładna, pokazuje taką jakby myszkę, która w połowicznie jakby leży na brzuszku, taka jakby schylona.
A połowicznie próbuje wstawać? <laughs>
Nie, te rączki do góry to one raczej jakby chciały jej zakrywać, jakby chciała tak, wiesz, za twarz się złapać.
Ale nóżki, tak jakby się podparły po prostu do, od przodu.
No.
Ona robi deskę.
W sumie to robi. <laughs> Ale ma naprawdę znakomite oczy. Wow, podoba mi się ten futerku. Ten fajnie osek zro-, nosek zrobiony, uszy.
Uszka też ładne.
Ej, futerko, znaczy futerko, odznaka jest naprawdę giga na plus.
Słodka, słodka.
Uważam, że na samą odznakę naprawdę warto ten futerko mieć choćby. Super. Odznaka naprawdę super.
Dokładnie.
Dobra. Szybko zrobiliśmy tą <laughs> ocenę odznaki, bo nie ma co nim wiele mówić. Jest po prostu bardzo dobrze wykonana. Możemy chyba teraz do sedna.
Jest urocza.
Do sedna, czyli futerko. Futerko jest biorę, biorone na podstawie oczywiście tęczy. Fajnie to widać, ponieważ jest ten ogon, od którego zaraz zaczniemy. Jest na nim tęcza i właśnie można zauważyć, że on się tam przechodzi na sam, na same biodra i wyżej jest jakby chmury, że niebo, nie? Tęcza na niebie, wiadomo. Fajnie to wygląda, komponuje się na futerku.
Mhm.
Kolejny fajny projekt. Podoba mi się. A to, dobra, przejdźmy do tego szczegółowego. Zacznijmy może od ogonka. Ogonek na samym końcu ma, znaczy w sumie ogólnie ten ogonek ma swój osobny odlew. Najbardziej w sumie na końcu ma taką chmurę, która jakby przechodzi kolor taki, no taka,
Ale to jest fajne właśnie, bo nie u każdego futerka jest takie coś.
no bo to jest osobny odlew i fajny taki puszysty ten koniec, podoba mi się.
Fajnie.
Dalej tam idzie taki kolor jakby niebiesko-fioletowy, tak jakby to nazwać, nie znam się na kolorach. I przechodzi ta tęcza, się zaczyna, która idzie wzdłuż, wzdłuż całego ogona, który ma na końcu takie jakby trzy takie jakby piórka, nazwijmy. Ciekawy pomysł, chociaż nie wiem za bardzo, co by mogło to prezentować, bo na pewno nie chmurę.
No.
Taki, taki szczegół raczej, taki po prostu Dla ozdoby.
A może?
Uważam, że to dobrze. A ogólnie sam ogonek, ogonek w sobie, poza tymi mniejszymi zmianami, to raczej jakoś bardziej też się nie odmienia od tego normalnego, co ja mam. Chociaż zawsze jakieś tam, wiadomo, ten odlew jest inny. To bardzo dobry, ładny.
Mhm.
To jest dalej na biodrze można zauważyć tęczę, na której jest odblask na tym środku. Tęcza się jakby zawija tak w kółko, fajnie to wygląda.
To jakiś ślimak.
<laughs> Ślimaka, <laughs> jak Paulina to powiedziała.
<laughs>
Naprawdę fajnie to wygląda. Cały ten tułów futerka jest podzielony na dwa kolory, na ten właśnie taki jakby fioletowo-niebieski oraz ten taki niebieski jasny.
Że niebo i e, też biały brzuszek i łapeczki, no to że chmurka chyba.
No właśnie a propos łapki, naprawdę fajnie się podzielwa-, podzielają na te dwa kolory. I jeszcze taki tam, taki szczegółowo jakby zrobiona ta chmura, że tam jest takie zacięcie na tej łapce, nie wiem czy widzisz.
Mhm.
Pokażę kursorem.
No.
Tutaj. Oraz dolne łapki są też, mają fajny yy, szczegół, że są podzielone na dwa kolory, czyli na ten tutaj jaśniejszy kolor, taki biały, oraz na ten taki fioletowy.
No jest.
Fajnie. Powinien częściej takie rzeczy robić.
Mhm.
Fajny szczegół, dobry szczegół.
Dokładnie.
Tutaj ma taki swój push, który się fajnie prezentuje.
<laughs>
Nie wiem, czy każdy futerko to ma tak właściwie, ale
Nie, nie każda.
ale co najmniej większość.
Ja na przykład nie mam.
No.
Dobra, pyszczek.
Pyszczek, czyli Larytas. Kurczę, zacznijmy od tego najlepszego. Soczewka jest tak idealna, jest tak dobra ta soczewka, tak mi się podoba. A jak zawsze mówiłem, soczewki dla mnie są, jak, no może nie na pierwszym miejscu, ale są naprawdę wysoko postawione. Uwielbiam, kiedy futerko ma taki swój element jakby odosobnienia, że jest taki wyjątkowy pod tym względem, że ma tą swoją soczewkę, czego jakiej nie ma żadne inne futerko. Oraz nawet w sklepie nie ma takiej.
A jaki kolor oczu najbardziej ci się podoba?
Czarny, jak twoje. Masz takie ciemniutkie.
Jasne.
<laughs> Ale jak chodzi o Transformice, to nie wiem. Fajny ma to taki rumieniec, to fajnie mu podkreśla tutaj to oko właśnie. Może coś to ma też do tęczy, że jest bardziej takie kolorowe. Uważam, że te, że te rumieniec naprawdę dużo dodaje takiego charakteru temu futerka, że jest takie bardziej urocze. Super to się prezentuje.
Mhm.
Tutaj taka zacięcie tutaj ma takie fajne, takie puszyste, a generalnie tutaj ten pyszczek, yy, ale to zaraz.
Mogę powiedzieć o uszkach?
Ma taką chmurkę tutaj. I się oddziela na, na drugi kolor, który jest tutaj niebieski. Tutaj też taka, można powiedzieć, brew. Fajne, fajne, naprawdę fajne. Włoski tutaj są takie chyba ciut większe niż jak u zwyczajnej myszki, co też jest fajnym szczegółem. I nosek, kurczę, jak mi się ten nosek podoba. Lubię, kiedy noski są takiego innego koloru i takiego bardzo wyraźnego, takiego ciepłego koloru, bo to tak fajnie pada w oczy i to jest po prostu urocze. Naprawdę bardzo fajny szczegół, podoba mi się.
Uszka!
Uszy!
Najbardziej charakterystyczne dla usz, dla tych, y, uszek, uszu? Dla tych uszu jest to, że mają wycięte serduszko.
Uszu, uszu.
Tak tutaj
Tak.
Znakomite.
To jest takie urocze.
Moim zdaniem...
No a ogólnie no to też kontur ucha nie jest taki zwykły, tylko
Ale czekaj, daj mi pozwolić powiedzieć. Ja chcę to powiedzieć. Moim zdaniem właśnie to jest super motyw. Jak te uszy mają takie zacięcia. Tutaj, nie wiem, może przybliżę w montażu, jak będzie mi się chciało. Każde ucho ma takie wcięcia. Jak u Pauliny na futerku pandy, czy normalne futerko. To powinien tak właśnie im-, implementować, żeby każde jakby... To był też taki jakby odróżnienie, nie? Że na tym uchu te takie się wycięcie też było jakby inne, żeby to jakoś tak fajnie wykorzystać. Powiedzmy, jak był ten futerko, który prezentował ten czajniczek porcelanowy, tak by tutaj to zrobić taki bardziej, nie wiem, to jest, no, no, ja, no wiesz, <laughs> mam problem z tym słowem.
porcelanowy.
Zacięcie, które bardziej prezentowało, powiedzmy, taki, y, dzióbek tego czajnika. To by też fajniej, może, nie wiem, czy fajniej, bo ciężko sobie wyobrazić, ale to jest tylko, wiadomo, wyobrażenie. To jest tylko, i brakuje mi tego słowa, którego chciałem powiedzieć, więc nieważne. No mów dalej o uszach.
No to od tych uszek wystają takie, nie wiem, jako chmurka to miało być, czy coś.
Na pewno chmurka, też tak myślę.
Ale to różowe to też taki ułamek tęczy.
No, taki tutaj.
Ale ładnie to wygląda, takie przejścia koloru.
Fajnie, właśnie takie trzy kolory. Fajnie, że dali ten czerwony, bo naprawdę ładnie się prezentuje. Gdyby tego czerwonego nie było, to byłoby tak bardziej pusto. Super, super. Chcę jeszcze tutaj w-, w-, wspomnieć, bo ty nie wspomniałaś.
Dokładnie.
Nad tym serduszkiem jest też taki, można powiedzieć, y, kolor bardziej czerwony, który się cieniuje wraz z tym kolorem białym. Fajnie to się wygląda, naprawdę fajnie wygląda. Ładnie. Oraz same ucho ma w sobie takiego, jak to Paulina powiedziała wcześniej, ślimaka. Y, poprzednio to było chyba w futerku z, z tym ciastkiem takim cynam, cynamon, cynamonowym, no. Fajny motyw, bardzo mi się to podoba, nie powiem. Chociaż to takie w sumie, ogólnie to można to nazwać to chmurą, że to ucho to takie chmura w sumie, dzięki temu takiemu tutaj zawiasowi. Fajnie, naprawdę fajnie.
Mhm.
Nie, nie patrzyłem przed nagrywką, kto był projektantem tego futerka, ale kurczę, podoba mi się. Szczerze zastanawiałem się przed chwilą, czy tego futerka nie kupić razem z Pauliną.
Mhm.
Super futerko. Szybko, szybko to omówiliśmy, dosyć przerażająco szybko.
Zajebiste. Ale jeszcze animacja.
Jeszcze animację wiem, ale chcę powiedzieć, że po prostu na nagraniu, ja to zmontuję, będzie mniej. Jest dziesięć minut, to będzie naprawdę jeden z najszybszych chyba odcinków w ocenie futerek.
No co, po prostu jest ładne i kropka.
Okej, poza bieganie. Muszę zmniejszyć myszkę. Nie chodzi, czy jest ładny i kropka, tutaj trzeba powiedzieć, pokazać jakieś takie niedociągnięcia, nie? Okej, jak myszka sobie biega, to można teraz zobaczyć. Super to wygląda, uważam, że to jest ok. Ogonek... Y,
Ta tęcza mniej więcej się styka, tak powinno.
tutaj jest, nie wiem, czy to jest błąd tej, tej jakby aplikacji, czy tak rzeczywiście, że, że, że tu jest jakiś taki dziwny kolor, ale uznajmy, że to, że to chyba tej aplikacji, bo raczej wątpię, żeby tak było. Ale ta aplikacja też ma takie swoje problemy. Na przykład teraz można zobaczyć, że ta myszka bardziej taka polagowana.
Dobra, dalej.
Uważam, że bardzo dobrze wygląda biegając. To takie standardowe.
Op. <laughs> Fajnie. O, jak tutaj dopasowali kolory.
Spoko wygląda.
Super.
Mhm.
Jestem mega zadowolony z tej animacji. Dobra, i teraz będzie najciekawsze. Chyba każdy na to czekał.
Mm.
Ej, nie, moim zdaniem powiesz, że wygląda to źle. Każdy ma swoje zdanie, ale ja jednak zaprzeczę i uznam, powiem, że wygląda to nawet dobrze, bo niby kolory się nie łączą, ale patrz, jak tu jest ten czerwony nie łączy się z czerwonym, okej, ale żółty się łączy z żółtym i jakby ci powiedzieć, to po prostu tęcza się łączy z tęczą, no.
No, można w sumie uznać, no bo to wygląda tak jakby taki ślimak się z tego zrobił.
Tęcza się z tęczą łączy. Ja i tak to uznam, że jest naprawdę zrobione dobrze, bo to jest tęcza i ta tęcza się łączy z tęczą. Nie ma tak, że jest ode- totalnie oderwane, nie? Od koloru.
No dobra.
To jest bardzo dobrze wykonane, kotecznie. Pokażę, co oddycha.
Dalej.
A.
To normalnie, nic się nie zmienia zbytnio.
Czekaj, próbuję. Opla! Dobra, jest. <laughs> No super, ta łapka dolna wygląda, jak mi się podoba.
<laughs>
Fajnie tak zrobione na dwa kolory. Podoba mi się.
No ładnie to jest. Skupione na szczegółach.
Szczegółowe bardzo. Okej.
No, no tu się za bardzo nic nie zmienia.
Fajnie się denerwuje. No to teraz będą standardowe, tak jak zawsze mówię te animacje, że się dużo nie zmienia. Fajnie nosek bardziej tak, tak bardziej wpada w oczy, kiedy się denerwuje. Fajnie to wygląda.
Mhm.
Okej, śmianie się. Teraz raczej nie będzie dużej, dużego zaskoczenia. Okej, to jest dobre, to jest dobre. Nic od siebie jakby za bardzo nie odchodzi. To też jest dobrze. O.
Brzuszek cały biały.
Jest dobrze, tylko poza tą łapką, która odchodzi od koloru, ale to chyba nie mieli nawet jak tego zrobić, więc do tego nie wiem, czy się doczepić.
No ale patrz, jak od boku patrzysz, no to musieli dać ten kolor, bo by nie pasował.
No wiem, właśnie mówię, że nawet jakbym chcieli to, to zrobić inaczej, to jakby to mieli zrobić w sumie, nie?
No.
Więc chyba się nikt nie obrazi. Aczkolwiek ja na tej na futerku ja bym chciał, żeby taki, była taka tęcza, jakiś taki, wiesz, taki fajny znak tego, tej tęczy właśnie, czy tutaj, nie wiem, chmurki, rysunek chmurki. Fajne by to było. Szkoda, że pusty brzuszek, ale nie można też oczekiwać nie wiadomo czego. Tak jest dobrze.
Mhm.
O, smutna myszka. Płaczę sobie.
Ojoj. Aż musiałeś przybliżyć. <laughs>
No, bo tak trochę, nie wiem czemu za mała ta myszka była na tym. Okej, tego jeszcze nie pokazałem. Czy wygląda dobrze? Tutaj sobie śpiewa, to tych pobocznych animacji może pokazywać nie będziemy. Dopiero się zaczynają, o tutaj.
No. Oceny, oceny róbmy.
Czekaj, jeszcze nie pokazałem wszystkiego. Wszystko ma, wszystko w swoim czasie, chciałem powiedzieć, no. Dobra, i tutaj raczej tyle. Dobra, i teraz sobie tutaj na spokojnie myszka oddycha. Powiększę ją, żeby dobrze było ją widać. Jestem naprawdę zdumiony tym, jak, ta, jak to futerko jest dobrze wykonane.
No, mega jest.
E, od samego początku je zobaczyłem, chcę powiedzieć szczerze, że naprawdę od samego początku mi się spodobało niesamowicie to, jak wygląda i od razu wiedziałem, że będzie mega dopracowane. Na pierwszy rzut oka, nawet się nie przyglądając.
Mm.
W tym futerku dobre jest to, że jak na to patrzysz, ja nawet y, nie, nie czytałem tego, co się nazywa to futerko, ja już wiedziałem, że to jest po prostu tęcza.
Zastanawiałem się, czy to jest jakaś, nie wiem, bo wiesz, bo już są te futerka na podstawie tęczy, co nie, na przykład tęczowy miś chyba był, e, jeszcze był tęcza pastelowa, takie były futerki.
No, raczej
Nie, może jeszcze było więcej, ale były już jakieś tęczowe futerka.
futerka.
No i to teraz jest trzecie, tylko to jest najzwyczajniejsza tęcza. Niby taki już było, nie?
Mhm.
Ale jednak fajnie, bo to można zobaczyć, jakby ta tęcza wyglądała na różnych sposobach różnych artystów narysowana. Fajnie to wygląda. Nie uważam, że to źle.
Mhm.
Każde to futerko, które ma na sobie tęczę, jakoś się odróżnia od siebie. To jest dobre. Patrz, to futerko, myślisz tęcza. No jest tęcza. <laughs> O czym innego byś pomyślała. Futerko ma przedstawiać to, co, czym jest wzorowane, więc jest dobrze.
Mm.
To najważniejsze, że wiadomo, o czym jest to futerko.
No, ale jest mega.
Mi się najbardziej podoba ta soczewka, która ma jeszcze, nie mówiłem o tym, ale blask.
Skupiony na szczegółach.
No, giga dobrze. A to chyba możemy przejść do oceny. Na jaką ocenę byś dała temu futerku?
Dajesz, pierwszy.
Ja pierwszy? Nie, bo ja mam, bo mi się waha, mi się waha ocena.
Mhm. No, słucham. <laughs>
Nie, ty powiedz pierwsza, mi się waha.
Nie, ty masz powiedzieć.
<laughs> A to mi się waha pomiędzy... Teraz będzie chyba na zdziwienie, ale tak jak chwalę to futerko, chyba nikogo to nie zdziwi. Pomiędzy dziewięć a dziesięć.
No to które bierzesz? <laughs>
Eee, teraz chcę usłyszeć, jaka jest twoja ocena, to wybierzemy razem.
No ja bym dała dziewięć na dziesięć.
No to w takim razie dajemy dziewięć na dziesięć. Nie będę się kłócił.
Albo dziewięć i pół możemy dać, na kompromis.
Nie ma, nie ma w tabeli takiej <laughs> opcji. W tabeli jest, no widziałaś tabelę, na końcu odcinka zawsze jest taka. Po przy dziewięć na dziesięć, nie?
Mm.
Po prostu.
No.
Uważam, że to futerko jest naprawdę ładne, zasługuje miejsca na dziesięć, ale wiadomo, ile ludzi, tyle opinii. To tylko odcinek, nasza opinia. Dajcie znać, jaką wy macie w komentarzach oraz dlaczego. Czy wam się to futerko podoba. Dobra. Yy, my jeszcze wspomnimy, a czy ja w sumie może wspomnę o tym, że są jeszcze, yy, o, piątkę, futerka archiwalne, czyli te dwa, no te, które nie nagraliśmy, to dwa i są jeszcze w tył, których jeszcze tam dawno, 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 wiadomo jeszcze kiedy nie nagrywaliśmy tej serii. Chcielibym, chcielibyśmy może nagrać, tak myślę, nazwać, nazwalibyśmy to po prostu kolektor futerka archiwalne. Co myślisz? Fajny by to pomysł?
Mm, no mogłoby być, spoko.
No, futerka archiwalne. Dajcie znać, co uważacie. My się już z wami będziemy żegnać.
Do widzenia, pa pa.
I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.